Citroen 2 CV. Hokka-hey sie widziało, Janusz Kijanka. Proszę Państwa, jestem pod polskim kościołem w Paryżu. Widzicie? Także z palemkami dużo dosyć sprzedałem, ale zostało mi, będę musiał tydzień zostać, bo nie sprzedałem wszystkich palemeczek. Ale chociaż się opłacało przyjechać, bo podróż miałem za darmo z kolegą. Hokka-hey. Proszę zobaczyć.
To trwało pół roku, no. Jak mnie bolało. I od 2 lat już chyba 200 lat non stop. Ale też brałem, bo wiem, że nie wolno było brać cały czas. Brałem jak mnie bolało, jak już nie mogłem wytrzymać.
No i polski kościół w Paryżu.
Ale w nocy jak już się położyłem, to dzień jak
Jeszcze, o.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.